Program Być Sobą. Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich. Zapraszam dzisiaj do wysłuchania trzeciej części opowiadania pod tytułem Chcę mieć przyjaciela o dziewczynce, która chciała zaprzyjaźnić się z krokodylem. Autor Elżbieta Zubrzycka. Czyta Bożena Leonczuk. Od tego dnia codziennie się spotykali. Bawili się w berka, biegając boso po mięciutkiej trawie. Zbierali smaczne owoce z dużych krzewów i małych krzaczków, a potem wspólnie ucztowali, ukryci przed słońcem pod rozłożystymi gałęziami liściastych drzew. Pewnego dnia postanowili wspiąć się na wysokie drzewo, na którym błyszczały w słońcu smakowite czerwone owoce. Miś w mgnienia oku znalazł się na górze, a dziewczynka stała na dole bezradna. Bała się, że ją koala wyśmieje. Ale on zszedł na dół i pokazał przyjaciółce, jak chwytać gałęzie, żeby sprawnie i szybko wspiąć się na sam czubek. Nie śmiał się z niej nawet wtedy, gdy wisiała niezgrabnie na jednej ręce. Majtając nogami wołała co dalej. Nie poddawała się i po kilku dniach doskonale radziła sobie wśród koron drzew. Pewnego popołudnia znaleźli konar, z którego na boki wyrastały gałęzie tak gęsto, że w naturalny sposób tworzyły wygodne siedzisko. Kiedy się na nim rozsiedli i wygodnie umościli, miś upewnił się, że dziewczynka nie spadnie, nawet wtedy, gdyby zdrzemnęła się w ciepłych promieniach słońca. Mieli teraz swoją tajemną kryjówkę. Tutaj rozmawiali o najskrytszych sprawach, mówili sobie o swoich kłopotach i dzielili się najgłębszymi myślami. Oboje mieli pewność, że nikt się nie dowie o tym, co sobie powiedzieli w zaufaniu. Pewnego dnia dziewczynka opowiedziała misiowi o swojej nieudanej przyjaźni z krokodylem, a on wcale się z niej nie śmiał, tylko wysłuchał i pokiwał głową ze zrozumieniem. Dziewczynka cierpliwie uczyła misia nazywać literki. Chwaliła go za każdym razem, kiedy zrobił coś lepiej niż poprzednio. Na początku narysowała jakąś dolinkę i powiedziała, że to głoska U. Prosiła, aby miś powtórzył. Koala uznał to za świetną zabawę. Udawał, że jest wilkiem i wyje do księżyca. Uuu. Po pewnym czasie nauczył się A i też wolał ryczeć niż spokojnie naśladować dziewczynkę. Potem połączył obie głoski w au, au, łapał się za brzuszek albo za główkę i narzekał, że go coś boli, wołając co chwila au, au. W końcu nauczył się rozpoznawać także o. O, dziwił się miś. Tak, kółko oznacza o. Narysuj, misiu, na piasku o. Miś uważał, że wygłupianie się i wydawanie radosnych ryków jest znacznie zabawniejsze niż rysowanie dziwnych znaków na piasku.
Ale skoro dziewczynce tak na nich zależało, starał się jak mógł. Kiedy się zmęczyli zabawą i głodni zasiedli do posiłku, dziewczynce często marzył makaron z sosem albo mięsko z ziemniaczkami. Nie chciała jednak rozstawać się z misiem, więc razem z nim pałaszowała sałatki i świeże owoce. Lubiła wspólne posiłki, bo wtedy prowadzili najciekawsze rozmowy. Byli ze sobą szczęśliwi i czuli się bezpiecznie. Pewnego dnia bawili się w berka i w chowanego, aż zapędzili się nad rzekę. Dziewczynka stała na samym brzegu, kiedy miś zauważył na wodzie bezszelestnie przesuwające się w ich stronę trójkątne wyrostki, a pod nimi błyszczące oczy. Z przodu sunął długi nos. Uciekaj, to krokodyl! Krzyknął i popchnął dziewczynkę do tyłu, dzięki czemu w ostatniej chwili uniknęła kłapnięcia straszliwej paszczy. Koala! Zawołała dziewczynka zdziwiona. Witaj, dziewczynko, odezwał się krokodyl. Nie poznałem cię. No tak, krokodyl jak się zapomni, to może cię przypadkiem zjeść, pomyślała. Co ty robisz? Mogłeś mnie zranić. Skoro nie jesteś już moją przyjaciółką, to nie mam powodu cię chronić. Jesteś teraz smacznym mięsnym kąskiem na śniadanie, odpowiedział krokodyl i odpłynął, nieprzyjemnie rechocząc. Miś koala stał jak wryty na brzegu rzeki. To ty go znasz? Tak, o nim właśnie ci opowiadałam. Jak mogłaś wybrać go na przyjaciela? Przecież on jest groźnym gadem. Nie mów tak, wtedy był mniejszy i miał takie smutne oczy. Chciałam mu pomóc. No tak, przyznał koala, skoro myślałaś, że on potrzebuje pomocy. Tylko jak mała dziewczynka może pomóc krokodylowi, jeśli on sam nie chce sobie pomóc? I był taki śliczny, zielony i, i, i miał takie wielkie zęby w paszczy i długi, mocny ogon. I ja myślałam, że jest bardzo silny i mnie obroni, jeśli będzie potrzeba, i że będę przy nim bezpieczna. Miś szedł obok dziewczynki zamyślony i po chwili zauważyła, że spuścił głowę. Dlaczego nic nie mówisz? Zapytała. Miś nie odpowiedział. Dlaczego milczysz? Czy coś cię gryzie? Teraz widzę, że nie nadaję się na twojego przyjaciela. Co ty mówisz? Dlaczego? Co ci przyszło do głowy? Miś dłuższą chwilę się zastanawiał i wreszcie wyszeptał cichutko. Ja jestem tylko małym, puchatym misiem. Nie mam mocnych zębów ani pazurków. Nie potrafiłbym cię obronić. Przepraszam. Dziewczynka spojrzała na niego zaskoczona. Co ty mówisz, misiu kochany? A kto mnie przed chwilą uratował od zębów krokodyla? Miś nieśmiało podniósł głowę.
Dziewczynka zatrzymała się, odwróciła twarzą do niego i mówiła teraz już bardzo serio. Kto jest sprytniejszy od groźnie, groźnego gada? Kto zawsze jest przy mnie, kiedy tylko potrzebuję? Z kim najlepiej lubię się bawić i rozmawiać? Z tobą, misiu, bo ty jesteś moim prawdziwym przyjacielem, a ty moją najlepszą prawdziwą przyjaciółką. Wzięli się za ręce i szli przed siebie w milczeniu. Zgłodniałam, powiedziała nagle dziewczynka. Ja też. Kto pierwszy przy drzewie? Pobiegli, śmiejąc się wesoło, podskakując do swojej kryjówki, gdzie ukryte wśród liści czekały na nich różne smakołyki.